Calma powstała w oparciu o wiedzę na temat sposobu ssania piersi przez niemowlęta. To butelka, z której mleko nie leci samoistnie. Naciśnięcie na końcówkę smoczka również nie powoduje wypływu pokarmu. Mleko z butelki popłynie dopiero w momencie wytworzenia podciśnienia. Jak pokazały badania medyczne, w taki sposób ssie dziecko. Calma zapewnia bezpieczne karmienie butelką w chwilach, kiedy mama jest niedostępna i możliwość bezproblemowego powrotu do karmienia piersią, kiedy mama wraca. Calma pozwala dziecku zachować pełną kontrolę nad szybkością i tempem wypływu pokarmu. Wymaga też od dziecka określonego wysiłku.